Moje siwe oczka, spoglądajcie wszędzie.
Jeszcze raz to samo.
A choć tu
Moc inspiracji, jeżeli ktoś się interesuje folklorem, naprawdę bardzo warto, polecam. Tak naprawdę do takiej zabawy ludowej wystarczą dwa patyki i to jest wszystko. Nie trzeba wydawać dużych pieniędzy, ani umieć grać na instrumencie. Bardzo świetne szkolenie, polecam. <laughs>
Też mi się bardzo podobały zbieranki, czyli co zrobić, jak zainspirować dzieci, żeby je zebrać na przykład w kółko, ponieważ ustawianie koła dla dzieci, komunikat proszę ustawić się w koło <laughs> jest po prostu abstrakcyjny. Aż tu nagle idziemy sobie wężykiem, śpiewamy, coś robimy i jesteśmy w kole. I takie inspiracje są niesamowite i bardzo wartościowe. Polecam z całego serca.
Polecam bardzo serdecznie. Merytoryka przegenialna i zwoływanki dla mnie były niesamowite i na pewno ich użyję.
Tak, polecamy, polecamy e, wszystkim, e, którzy pracują z dziećmi.
Polecam.
Absolutnie, bardzo polecam. Szkolenie, świetna zabawa, inspiracja. E, przyjeżdżajcie, uczcie się, korzystajcie.